Zamknęliśmy drugą sesję naszej konferencji i zapraszam teraz Państwa do dyskusji i do zadawania pytań. Pan Jakub?
Dziękuję bardzo. Jakub Ubocki, Muzeum Narodowe we Wrocławiu. Ja chciałbym tylko w formie dopowiedzenia do referatu pani Małgorzaty Krawczyk dodać, że w zbiorach Biblioteki Uniwersyteckiej we Wrocławiu również znajduje się i niemiecka, i łacińska edycja De Re Metallica. To można ustalić na podstawie katalogu zdigitalizowanego. Nie jest to w pełni katalog online w postaci bazy danych, jest to katalog fotograficzny, natomiast też jest to jeden ze sposobów ustalenia na temat możliwości ustalenia obecności druku w zbiorach bibliotecznych.
To ja tutaj jeszcze dodam ad vocem, korzystając z okazji, że w przypadku określenia ilości egzemplarzy danych druków w Polsce, to warto też korzystać z Centralnego Katalogu Starych Druków Biblioteki Narodowej. Część z Państwa zapewne wie, że po wojnie Biblioteka Narodowa rozpoczęła taką akcję tworzenia centralnego katalogu kartkowego. Polegało to na tym, że bibliotekarze, w praktyce polegało to na tym, że bibliotekarze w różnych bibliotekach w Polsce, w tych większych, ale też w mniejszych i co szczególnie cenne w bibliotekach też na przykład klasztornych, tworzyli dwie karty katalogowe, prawda? Jedna zostawała w instytucji, a druga była wysyłana do Biblioteki Narodowej. Jak jeszcze niedawno mieliśmy okazję, czy ktoś miał okazję pójść do Biblioteki Narodowej, to mógł zauważyć, że wszędzie po regałach czy dookoła w gabinecie działu starych druków stały takie właśnie stały przegródki z kartkami katalogowymi, bo to była olbrzymia ilość. Niedawno, bodajże 2 lata temu lub 3 lata temu, ten katalog został zdigitalizowany, kartkowy i w formie takiej graficznej, nie wiem, czy został zocerowany, czy jest przeszukiwalny, ale w każdym razie można z niego korzystać online i jest dostępny w Polonie. Oczywiście też nie jest on taki całkowicie aktualny, ponieważ z tego, co się orientuję, to biblioteki mniej więcej zakończyły tę akcję oddawania karty katalogowej drugiej do Biblioteki Narodowej w latach 90., kiedy zaczęły wchodzić katalogi elektroniczne. Ale do tej pory pozostaje w Polsce, tak jakby, znaczy nie tak jakby, ale na pewno pozostaje w Polsce najpełniejszym źródłem do tego, gdzie jakie egzemplarze starych druków przechowywane są w instytucjach. To taka przydługa dygresja. Zapraszam do kolejnych pytań. Pani profesor.
Dziękuję bardzo. Ja mam pytanie do pani profesor Łukaszewskiej-Haberkowej, bo jezuici żywili krakowskich drukarzy. Piotrkowczykowie bez wątpienia żyli ze Skargi i z jezuitów. To jest w przypadku Piotrkowczyka starszego 1/4 wszystkich edycji to są druki jezuickie, a 1/4 wszystkich arkuszy, które Piotrkowczyk wydrukował, to są tylko i wyłącznie dzieła Skargi. Więc myślę, że tutaj możemy podejrzewać, że przynajmniej jakaś część edycji tych najpopularniejszych dzieł, zresztą są też przywileje, które to poświadczają, była w ogóle finansowana przez drukarzy i wydawana z inicjatywy drukarzy krakowskich. Ale chciałam zapytać, czy w swoich badaniach trafiła Pani na jakieś archiwalia, które pozwalałyby w jakiś sposób powiedzieć cokolwiek na temat zasad, reguł współpracy między jezuitami a drukarzami, którym oni powierzali swoje książki.
Bardzo dziękuję za to pytanie. Chciałam powiedzieć, że działalność wydawnicza Piotra Skargi w świetle tego, co wiemy o jezuitach, była dość specyficzna. Mianowicie jezuici zawsze mieli bardzo duże problemy finansowe. Natomiast fakt, że Piotr Skarga <laughs> obracał się w środowisku, które pomagało mu zdobyć w różny sposób część funduszy na rozmaite wydania, powoduje, że po prostu miał ich trochę więcej. Także to, że mało stosunkowo poruszał się w przeciwieństwie do pozostałych jezuitów, którzy wydawali, natomiast rzadko kiedy bywali w jednym miejscu dłużej niż 3-4 lata, pełniąc rozmaite funkcje zakonne. Co do zasady wydawniczej obowiązującej w zakonie jezuitów i zapisanej w regułach zakonnych jeszcze przez Ignacego, Jezuici nie mogli wydawać książek inaczej niż na potrzeby, to znaczy co do zasady nie sprzedawali ich. W związku z tym działalność wydawnicza wiązała się po pierwsze z dotacjami, po drugie z przyrostem i finansowym, który wiązał się na przykład z różnego rodzaju aktywnością polityczną. Tu na przykład Antoni Possevino jest bardzo dobrym przykładem, który po prostu zdobywał pieniądze w różny sposób, niekoniecznie korzystając z dóbr prowincji polskiej czy potem prowincji polskiej litewskiej. Jeszcze jedna jest ważna informacja dotycząca polityki wydawniczej obowiązującej u jezuitów. Jeśli chodzi o druki, jezuici mieli obowiązek dostarczyć druk wydany, niezależnie od tego, w której był wydany oficynie, do każdego domu zakonnego znajdującego się na terenie Rzeczypospolitej. Czyli wydawano tyle egzemplarzy, ile było dokładnie potrzebnych. Bardzo często na egzemplarzach, powiedzmy dzieł rzadszych, na przykład dotyczących wychowania, znajdują się informacje na temat tego, do którego konkretnie księgozbioru był przeznaczony. Co to w praktyce oznacza? Możemy obliczyć, ilu egzemplarzy brakuje w danym roku, ile powinno być wydanych. To było regulowane polityką zakonną na poziomie prowincji polskiej, która powstała po 1575 roku jako niezależna, wyróżniająca się od prowincji austriackiej. Co jeszcze? Jeśli chodzi o druki dotyczące szkolnictwa, których akurat w Krakowie nie ukazały się żadne, były to druki, które z zasady miały być dostępne w sposób wolny i przeznaczony dla uczniów czy scholastyków. To znaczy, że drukowano ich tyle, ile było potrzebnych. W pewnym sensie to tłumaczy stosunkowo małą ilość wydawnictw krakowskich, bo tutaj można było się posłużyć bibliotekami zgromadzonymi czy otrzymanymi skądinąd. Natomiast tłumaczy stosunkowo dużą ilość wydawnictw ukazujących się w Poznaniu czy w Wilnie. Inną zasadą obowiązującą jezuitów było to, że każda prowincja czy subprowincja, jeśli można tak powiedzieć, miała obowiązek jak najprędzej zbudować własne zaplecze wydawnicze. Niestety w wypadku jezuitów stało się to dopiero, no, powiedzmy w latach 80. XVI wieku i w też niekoniecznie najfortunniejszy sposób, ponieważ do tego czasu korzystali z drukarni wileńskich i niekoniecznie z najlepszych drukarzy. Tak bym nazwała Daniela Łęczyckiego i współpracę z jezuitami, która zaowocowała różnymi problemami.
Ale ogólnie rzecz biorąc była dość barwna. Natomiast jeśli chodzi jeszcze o edycje jezuickie, pewnych informacji na temat tego, kto za ile i dlaczego miał drukować, dostarczają kroniki danych domów. Niestety nie zachowały się wszystkie, ale na tej podstawie możemy na przykład odtworzyć proces wydawniczy, szczególnie w wypadku Poznania, bo to akurat kronika Domu Poznańskiego zachowała się, jest dostępna w Warszawie. Trochę gorzej wygląda kwestia archiwaliów zachowanych dotyczących wszystkich druków krakowskich, bo tak jak mówiłam, po połowie lat 80. Tu dokumentacja jest lepsza, do połowy lat 80. jest to ogólna, niestety w większości zaginiona dokumentacja ogólnozakonna. Mam nadzieję, że wyczerpałam temat. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy. To ja skorzystam jeszcze tutaj z tego, że mam mikrofon, bo przypomniało mi się, że też miałam właśnie pytanie do profesora Berkowej, bardzo podobne w zasadzie, bo dotyczące współpracy właśnie drukarzy i jezuitów. Ale ja się chciałam spytać, czy ze strony typograficznej, bo możemy zakładać rzeczywiście, że w części, czy też w większości być może, tutaj nie jestem specjalistą, jezuici byli nakładcami, prawda? Czy pod względem typograficznym ta ich funkcja jakoś się zaznaczała, czyli na przykład, nie wiem, znak jezuitów pojawiał się na karcie tytułowej, czy też wprost było napisane, że byli nakładcami?
Tak. I to jest bardzo interesujący problem, który dotyczy kognitywnego ujęcia super ex librisu. Otóż do czasu funkcjonowania czy założenia swojej własnej drukarni jezuici musieli wydawać w różny sposób. Często korzystali także z usług drukarzy protestanckich. Miewali z tego powodu problemy. Ale co do zasady, starali się na stronie tytułowej druku zamieszczać co najmniej znak IHS, w późniejszym czasie był to sygnet różnego rodzaju, wiedząc o tym, że niekoniecznie oprawy, którymi będą się posługiwali, trafią tylko i wyłącznie do zbiorów. Nie oprawiali swoich książek, zwykle otrzymywali to w darze. Bardzo często zdarzały się edycje zawierające wiele druków. I to był u tych przed powstaniem drukarni, czy przed założeniem drukarni jezuickich jedyny sposób, żeby zaznaczyć swoją obecność. Szczególnie było to istotne w wypadku tych druków, których nakładcami nie byli sami jezuici. Zawsze są te dwa elementy i to staram się, jeśli mam taką możliwość, podkreślać, że Nie mając fizycznie w Rzeczypospolitej swojej drukarni, starali się zaznaczać, że druk ma charakter jezuicki, korzystając przede wszystkim z sygnetu, czy z informacji nawet bardzo niedużej, zawierającej IHS gdzieś w podpisie, czy czasami w kolofonie w tych pierwszych drukach, które no, to przede wszystkim chodzi o kazanie, nie o kazania, tylko o takie katechizmy Kanizego. Chociaż muszę powiedzieć, że zdarzały się też sytuacje znacznie gorsze. W latach 70. jezuici otrzymali zakaz publikowania w krajach ościennych i ze względu na swoją politykę wyznaniową zdarzają się też takie wydania dzieł jezuickich, w których nie jest zaznaczone, że jest to dzieło jezuickie, bo żeby opublikować katechizm Kościoła katolickiego, posłużyli się dawniejszą okładką zaczerpniętą z katechizmu Marcina Lutra. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan doktor Šípek.
Dziękuję. Richard Šípek from the Library of the National Museum. I have one additional question to the signs of the Jesuit order in their prints and on the bindings. As you have mentioned, the initials EHS used by the Jesuits. I don't know what was the situation here in Poland, but in the Czech lands, after some times during the 18th century, those three letters ceased to be, stopped to be an exclusive sign of the Jesuit order, but were used by many printers and bookbinders just like a sort of decoration. So they didn't necessarily mean the origin of the Jesuit order or the authors of the Jesuit order or the bindings that were somehow connected with the Jesuit order. Was it the same in Poland?
In my speech I concentrate on 16th century edition, early edition in Poland, which was quite specific time and specific period in Jesuit organization. Afterwards, as far as I know, it was rather the name of the officina made by Jesuits. So in the front piece, you have additional information about the Jesuit printed the work. Not necessarily with IHS.
Thank you. Thank you.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Proszę, profesor.
Ja tak chciałem właśnie zostać na koniec, bo w zasadzie nie mam pytania, tylko tak troszkę ad vocem o tym centralnym katalogu starych druków, ponieważ trochę o nim wiem i nawet go częściowo meliorowałem osobiście. Nie został zakończony w latach 90., do roku mniej więcej 2014 był uzupełniany, kiedy pani Maria, będąca kustoszką właśnie zajmującą się tym katalogiem, odeszła na emeryturę. Jeszcze w 2013 osobiście też pomagałem włączać tam dodatkowe karty katalogowe. A druga rzecz jest taka, że bardzo byśmy chcieli, żeby na podstawie tego narzędzia można było policzyć, ile starych druków w Polsce mamy. Niestety nie jest to możliwe z różnych względów. Wiemy ile, mniej więcej też wiemy, ile jest tam tych kart katalogowych, niecałe 2 miliony, tak 1,9 miliona, mniej więcej kart katalogowych w tym centralnym katalogu jest. Natomiast ile mamy starych druków w Polsce, tego nie wiemy. Nawet pomijając już to, że są pewnie jeszcze jakieś biblioteki, przede wszystkim kościelne, no i też trzeba pamiętać, że bibliotek prywatnych ten katalog nie rejestruje. Ale nawet na podstawie tego, co już wiemy, co jest w tym katalogu uwzględnione, nie jesteśmy w stanie powiedzieć, ile tych starych druków w Polsce jest, dlatego że przede wszystkim dlatego, że czasami na jednej karcie katalogowej są sigla wielu bibliotek i często jest to tak namazane, że po prostu nie jesteśmy w stanie odgadnąć dzisiaj, o ile bibliotek i o ile egzemplarzy na tej jednej konkretnej karcie chodzi. Także niestety tutaj też są takie problemy. To jest bezwzględnie bardzo cenne narzędzie, warto o nim pamiętać, warto z niego korzystać, natomiast ma też swoje ograniczenia, o których musimy również pamiętać. No i niestety nie na wszystkie pytania, które temu katalogowi chcielibyśmy zadać, ono potrafi odpowiedzieć. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. To bardzo cenna informacja o tym roku 2014. Widocznie myśmy <laughs> zakończyli w latach 90., ale tak jak pan profesor mówił, no jest to bardzo cenny katalog i w zasadzie jedyne takie źródło informacji tutaj u nas w Polsce. Czy mamy jeszcze pytania do naszych prelegentów? Pytania, uwagi? Jeżeli nie, to w takim razie myślę, że możemy zakończyć naszą sesję drugą konferencji.